Cześć, tutaj Robert Ważyński. Dzisiaj Ci powiem, w jaki sposób w ciągu 58 minut zostać lepszym mówcą. Być może myślisz, że jest to niemożliwe, ale zaraz się okaże, że bez żadnego problemu osiągniemy swój cel, a potrzebne nam są do tego dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, którą na 99% masz w tej chwili przy sobie, a mianowicie telefon komórkowy. Druga rzecz, którą też masz na pewno przy sobie, tylko może nie zawsze tego używasz, swoja odwaga. Wiesz dlaczego? Bo musisz mieć odwagę, żeby obejrzeć film, na którym za chwileczkę wystąpisz. Zatem rozpocznijmy od telefonu komórkowego. Zakładam, że masz taki telefon, który ma opcję nagrywania. Co masz w tej chwili zrobić? Poproś kogoś ze swoich najbliższych, najlepiej, żeby ta osoba Cię lubiła i żeby sfilmowała Twój występ. Co masz przygotować na taki występ? Powiedz kilka słów o sobie. Dzień dobry, nazywam się Robert Ważyński, urodziłem się w maju, w pierwszej połowie maja, dokładnie 10 maja. Jestem nieśmiałym romantykiem. Rozumiesz? To taki szkic, a potem sobie do tego coś podokładaj. Co zyskujesz, oglądając takie nagranie z sobą w roli głównej? Masz możliwość skorygowania wszystkich swoich błędów i to dosłownie natychmiast. Podczas takiego wystąpienia może okazać się na przykład, że gdy oglądasz film, zauważysz, że gestykulujesz w jakiś sposób, który ciebie irytuje. Albo masz jakiś właśnie drażniący tik. Albo używasz wielokrotnie tego samego słowa. Ja na przykład mówię bardzo często na przykład, generalnie mówiąc wprost, myślę, że takie rzeczy też mnie irytują i staram się je eliminować. Innym pomysłem, jeśli nie masz telefonu komórkowego przy sobie, albo twój telefon komórkowy jest starszej generacji i nie masz możliwości nagrywania filmów, możesz występować przed lustrem. Natomiast tu jest jedna taka wada, że obserwujesz siebie na żywo i w danej chwili. I wtedy bardzo cię to będzie rozpraszać, bo już coś zauważysz i będziesz starać się to poprawić momentalnie. Tego nie rób. Jeśli na przykład okaże się, że wykonujesz jakiś gest, który bardzo ciebie denerwuje, w tym momencie tego nie koryguj, zrób to dopiero w następnym swoim wystąpieniu. Być może zastanawiasz się, dlaczego mówiłem na początku o 58 minutach. Po pierwsze, jak już się zorientowałeś, ten czas, te 58 minut na pewno Ci wystarczy na to, aby skorygować swoje błędy, żeby wprowadzić pewne zmiany. Ja nagrywam wideo na potrzeby swojej strony, swojego bloga Poznaj Tajniki Prezentacji mniej więcej od 2 lat. Jeśli chcesz, zerknij na moje starsze nagrania sprzed 1,5 roku czy sprzed 2 lat. Zobaczysz naprawdę, że osiągnąłem pewien progres. Także cały czas się uczę i Tobie też to polecam. A dlaczego mówiłem o 58 minutach? A dlatego, że po prostu wydawało mi się, że marketingowo lepiej to zabrzmi, jak być lepszym mówcą w ciągu 58 minut niż w ciągu godziny. Pozdrawiam, życzę powodzenia, życzę samych udanych prezentacji, mówił Robert Ważyński.